Halo, halo, witam wszystkich na 11. już odcinku historii pewnego gracza. Ja się nazywam Snow i staram się robić codzienne odcinki na temat gry Rise of Kingdoms, także zapraszam do oglądania, do subskrybowania, zapraszam też do oglądania wcześniejszych odcinków tej serii, jeżeli chcecie być na bieżąco i wiedzieć, skąd pewne rzeczy wynikają, to naprawdę zapraszam do oglądania, bo jest tam naprawdę, wydaje mi się, sporo ciekawego materiału, jeżeli chcecie wiedzieć, co wydarzyło się w poprzednich odcinkach. Dobrze, no to przejdźmy już teraz do, że tak powiem, do tego, na czym skończyliśmy ostatnio. Ostatnio skończyłem opowiadać na KvK 1, które wygraliśmy, ale może nie tak bezpośrednio, ponieważ mówiłem Wam, że nie mieliśmy tego ziguratu. Natomiast ważne, co się tak naprawdę działo już na koniec tego KVK i co wydarzyło się później. Pierwsza rzecz, która mnie zdziwiła bardzo, jeśli chodzi o KvK 1, mieliśmy taką zasadę, był tam jeden główny sojusz, ten nasz główny sojusz z królestwa, i była taka zasada, że wszyscy, że tak powiem, najlepsi walczący w KVK dostali miejsce na te najlepsze nagrody z KVK, no bo tam nagrody wtedy, powiedzmy, były w porządku. Oczywiście wtedy miało to dla nas olbrzymie znaczenie. Dzisiaj bym się tylko śmiał z tych nagród, no ale wiadomo, na początku królestwa te nagrody z KVK to jest naprawdę ogromna rzecz, mimo że one tak de facto nie dają zbyt wielu rzeczy, no ale to już tam drugorzędna sprawa. Na początku królestwa prestiż jest naprawdę bardzo, bardzo ważny. No i pierwsza rzecz, która mnie bardzo zdziwiła, to że z tego mojego sojuszu TF było tam chyba, nie wiem, możliwość dobrania 25 czy 30, nie pamiętam ilu dokładnie graczy, które mogły wejść do tego głównego sojuszu i te nagrody pobrać. I co ciekawe, ja byłem w tych 20 paru czy tam 30 paru graczach, co szczerze bardzo mnie zdziwiło. A zdziwiło mnie głównie dlatego, że wiecie, ja byłem bardzo małym graczem, tak? Ja jeśli chodzi o królestwo i jeśli chodzi o moją moc, to byłem pewnie na miejscu 500 którymś tam, a wiecie, tutaj było tylko miejsc 150 parę, czy tam, nie wiem, 170 może. Jeśli chodzi o te nagrody, ja byłem naprawdę bardzo daleko. I wtedy patrzyłem oczywiście na to pozytywnie, tak? Natomiast dzisiaj, gdybym na to patrzył, to byłaby to taka dla mnie pierwsza czerwona flaga, że coś jest nie tak w tym królestwie. Wtedy tego oczywiście jeszcze nie wiedziałem, <laughs> ale dzisiaj z perspektywy czasu już wiem, że tam było dużo rzeczy, które było nie tak. Przede wszystkim główny nasz sojusz, który miał najwięcej mocy, miał też najwięcej punktów honoru. Natomiast wiecie, kiedyś nie liczyło się w ogóle i nie, że tak powiem, nikt nie sprawdzał, kto ile ma tych kill points, kto ile ma zabić. Kiedyś też w ogóle nie było kill points, tylko była numer liczby jednostek, które się zabiło, więc jeżeli ktoś zabijał jednostki tier 1, to one się liczyły dokładnie tak samo jak tier 5 i tier 4. Podobnie jak to dzisiaj jest, jeśli sobie zobaczycie na zmarłe jednostki, tak? Ja tutaj mam tylko informację, że jest to 18 milionów 700 tysięcy, ale nie jest napisane, jakie to są jednostki, tak? Ja bym mógł zabijać tylko tier 1 i miałbym jeszcze dużo lepsze, że tak powiem, te statystyki. Niektórzy tak robią, tak? Dla podwyższenia statystyk po prostu zabijają jednostki tier 1. Także tutaj by się przydała informacja, jakie to były jednostki i też jakiego rodzaju, no bo jeżeli ktoś zabija tylko siege, no to wtedy to też nie jest, że tak powiem, żadne osiągnięcie, tak, że tutaj będzie miał duży numer. I kiedyś kill points działały w ten sam sposób, więc one były bardzo proste do manipulowania. Tak, no i niestety ten nasz główny sojusz był bardzo dobry w manipulacji. Oni mieli też cały czas najwięcej siły, najwięcej honoru, więc uznano, że jakby to był najlepszy sojusz, co było bzdurą, <laughs> ponieważ to KVK wygrało z jednej strony TF, który miał najtrudniejszego przeciwnika i najwięcej z nim walczyło. LGM naprawdę tam nam pomagało oczywiście, ale to było, wiecie, takie wy zróbcie czarną robotę, a my już przyjdziemy na gotowe. Mniej więcej takie było ich podejście i to było naprawdę smutne. Smutno było niekiedy nawet patrzeć, jak oni walczyli. Właśnie tak jak mówię, na podmęczonego przeciwnika przychodzili i wtedy byli wielkimi zwycięzcami. Bali pod tym względem tak naprawdę, jeśli chodzi o styl ich walki, był bardzo podobny do SKT, które ja pamiętam z naszego Królestwa 69. No w każdym razie te KVK wygraliśmy. TF przede wszystkim, tak jak mówiłem, zależało na tym, żeby się zemścić na tym SKT. To się udało, więc, że tak powiem, płynęliśmy na tej fali pozytywnej, że wygrywamy. I dla mnie jako takiego szarego małego gracza cała reszta nie miała znaczenia, tak, kto tam ile nagród bierze, jak tam wygląda królestwo. Ja w ogóle sobie nie zwracałem na to uwagi, kto ile zabija. Naprawdę nie patrzyłem na to. Dzisiaj Wam o tym mogę powiedzieć z perspektywy czasu. Natomiast wtedy nie bardzo. Mieliśmy też taką sytuację, że z drugiej strony walczyły nasze pozostałe sojusze, czyli Lion, czyli właśnie OOPH i oni tam też walczyli sami i koniec końców podejrzewam, że gdybyśmy wtedy zliczali takie prawdziwe kill points i gdybyśmy zliczali te zmarłe jednostki, to by wyszło na to, że ten nasz główny sojusz ma tego wszystkiego najmniej ze wszystkich, bo to był, jakbyśmy dzisiaj na nich popatrzyli, to był taki totalnie sojusz farmerów, tak? Oni rosnęli bardzo dużo w siłę, mieli mnóstwo właśnie zabić, jeśli chodzi, świetnie byli w zabijaniu barbarzyńców i tak dalej, natomiast w takiej prawdziwej wojnie mieli co prawda tam kilkunastu, może nawet kilkudziesięciu naprawdę dobrych wojowników, natomiast ich sojusz nie był takim sojuszem wojennym, tak? Oni mieli właśnie sporo takich wojowników świetnych, ale mieli całe mnóstwo takich, że tak powiem, zabitych, totalnych farmerów, których nasz król trochę też wykorzystywał, bo ja podejrzewam, że on miał z nimi taki układ, że okej, nie musicie walczyć, ale musicie mi wysyłać surowce, to ja sobie będę walczył. I on w ten sposób po prostu nabijał sobie punkty, bo miał tych przyspieszeń sporo, miał tier 5, potrzebował tylko i wyłącznie surowców, których mu dostarczali inni i on sobie w ten sposób walczył. No i ten nasz sojusz wcale nie był dobry, <laughs> tylko tak naprawdę dużo wygrywaliśmy. Nasze królestwo w ogóle tak naprawdę moim zdaniem było w fatalnej kondycji, <laughs> natomiast to, co mieliśmy dobre, to ten nasz król Stój był na pewno dobry w tym, żeby, że tak powiem, odnajdywać dobre sojusze, te, które będą wygrywały. No i tutaj muszę mu przyznać, że dzięki temu ten nasz sojusz naprawdę sobie, przepraszam, to nasze królestwo sobie dobrze radziło i wygrywało w niektórych KVK, ale nie dlatego, że myśmy byli dobrym, walczącym królestwem, tylko właśnie dlatego, że tak powiem, dobieraliśmy sobie dobre sojusze, tak? No i wiecie, koniec końców to się musiało zemścić i to się na nas zemściło okropnie na tym Królestwie 71, bo myśmy, że tak powiem, przesuwali tą granicę do nieskończoności niemalże i w końcu doszliśmy do takiego momentu, gdzie, że tak powiem, stanęliśmy, tak jakby ta prawda nas uderzyła, że to nasze królestwo tak naprawdę wcale nie jest dobre, tylko jest fatalne, w fatalnej formie i tak naprawdę nie jest to królestwo walczące, tylko ono jest beznadziejne tak do końca. Natomiast kiedy się już, że tak powiem, ludzie zorientowali, jak jest, to już było trochę za późno. Po tym KVK 1 duża część sojuszu OOPH opuściła królestwo, ponieważ właśnie oni bardziej byli nastawieni na tą walkę, oni dużo lepiej widzieli, ponieważ już znali dużo lepiej ten sojusz LGM i właśnie wytknęli im to, że oni nie walczyli, a zostali ogłoszeni jakby najsilniejszym sojuszem cały czas, tak? Więc oni tam pokłócili się z królem, ja w ogóle nie miałem pojęcia, co się dzieje, ale wiem, że oni migrowali i dołączyli do innego królestwa, też bardzo mocnego wtedy.
chyba Warriors of Sota, z tego co pamiętam, z tymi, którymi ostatnio przegraliśmy Ligę Ozyrysa. Oni też później byli w Imperium, to było takie naprawdę bardzo, bardzo dobre królestwo. Pamiętam, że oni tam poszli. Było to z 20 takich naprawdę dobrych wojowników, którzy tam przeszli. No i cóż, to wszystko, że tak powiem, przy zwycięstwie łatwo jest zapomnieć o tych rzeczach, które były złe. Były jakieś ustalenia, że w KVK już powinno być lepiej, że będziemy lepiej zorganizowani, że komunikacja będzie lepsza i tak dalej. No i zaczęło się KVK 2. W KVK 2 już nie byliśmy z tymi królestwami z regionu, ale ono było bardziej podzielone ze względu na moc królestwa. Więc byliśmy w KVK 2 połączeni z królestwem 02. To królestwo było po prostu o niesamowitej sile, tak? W K1 królestwo 02, z tego co pamiętam, grało na wszystkich, czyli to była taka rozgrywka 7 na 1 i oni wszystkich pokonali i wszystkich zniszczyli. To królestwo 02, wielu graczy, którzy tam grali, oni stworzyli królestwo 960, to, które wygrywa dzisiaj Ligę Ozyrysa, tak, też nawet tą największą ligę, że tak powiem, te finały Ligi Ozyrysa pomiędzy różnymi tymi realmami, to oni właśnie byli tam w Królestwie 02. Co ciekawe, w Królestwie 02 też przez długi czas grał nasz rodak Domcio, natomiast myśmy się wtedy nie znali, chociaż w tym KVK teoretycznie moglibyśmy się spotkać. No i jaka była zasada na tym KVK 2? Oczywiście nasz wspaniały król Stój dodał nas do sojuszu, który musiał wygrać, ponieważ tam była rozgrywka na zasadzie chyba dwa królestwa na 6, tak? Czyli to królestwo 02 musiało walczyć przeciwko sześciu pozostałym królestwom. No i to oczywiście nie było dla nich komfortowe, tak? Tym bardziej, że w tym naszym KVK było też królestwo 46. Z kolei królestwo 46 to mnóstwo graczy, którzy dzisiaj są albo byli w królestwie 846, czyli tym, które, że tak powiem, zakończyło karierę królestwa Dragofiena i to bardzo mocno oni po prostu rozłożyli na łopatki królestwo 916, które miało być taką super nową siłą w Rise of Kingdoms i nigdy nią nie było ze względu właśnie na to, jak fatalnie przegrali z królestwem 846. 846 wtedy po prostu ośmieszyło tych graczy. Dzisiaj w 846 też, co ciekawe, gra kapitan reprezentacji Brazylii, czyli Marquinhos.
piłkarz, tak, on tam jest bardzo mocną częścią tego sojuszu, jest tam Laguna. No i część tych graczy, Marquinhos nie, ale część tych graczy była wtedy w 46. I oni nie mieli wcale takiej dużej mocy, ale o Matko Boska, jacy oni byli w wojnie. To było królestwo, które myślę, oni by z tym królestwem 02, pomimo że mieli dużo mniejszą moc, prawdopodobnie wygrali bez problemu 1 na 1. Oni robili taką robotę, że myśmy w zasadzie nie musieli robić nic, bo 46 i tak by to KvK wygrało. Oczywiście 46 wzięło na koniec Zigurat. Myśmy tam mieli pomniejszą walkę, to chociaż tyle mieliśmy dobrze, że te drugie królestwo, które dołączyło do królestwa 02, walczyło akurat z nami. I myśmy tam mieli naprawdę dosyć dużo fajnej bitki, fajnej wojny. No ale tak jak mówię, tutaj Królestwo 46 to było na pewno to królestwo, które robiło olbrzymią, olbrzymią różnicę i oni tak naprawdę to KvK wygrali. Myśmy byli w tej zwycięskiej koalicji, znowu wyszło na to, że jesteśmy dobrym królestwem, chociaż tak naprawdę pokonaliśmy jedno królestwo, które akurat było blisko nas i było od nas też, że tak powiem, sporo słabsze, a z drugiej strony wiedziało, że to się nie może udać, bo ponieważ już w kolejnych strefach gdzieś tam było widać, że na pewno te królestwo 02 nie wygra. Królestwo 02 w ogóle jak się dowiedziało, w jakiej jest sytuacji i z kim przyjdzie im walczyć, to oni po prostu odpuścili. Oni powiedzieli, że skoro chcecie zrobić coś takiego, że wszyscy na nas, to my po prostu nie walczymy, my sobie odpuścimy, my sobie będziemy walczyć tak trochę na pół gwizdka. No i niestety tak to wyglądało. Oni w pewnym momencie, oni walczyli, ale w pewnym momencie się schowali i, że tak powiem, nie szli w to KvK na 100%, więc może dlatego też ciężko byłoby ich ocenić, jakby sobie dali radę, gdyby to KvK było bardziej wyrównane. Dzisiaj z perspektywy czasu też tak myślę, że to było bardzo nieuczciwe, to było takie, wiecie, trochę kupa na biskupa, żeby jednego najsilniejszego tutaj gracza wyeliminować. A właśnie, czy on był taki najsilniejszy, to do dzisiaj nie jestem pewny. KvK 2 to było na pewno duża zmiana, jeśli chodzi o moją grę. Jeśli pamiętacie, co mówiłem wcześniej, to ja grałem cały czas kawalerią. Moje główne marsze, mój główny marsz wtedy to Saladyn i za nim był ustawiony Ryszard. Lubiłem ten marsz bardzo, bo on był taki szybki, tankowny i naprawdę miał też fajne uderzenie. Ja go lubiłem używać. Wydaje mi się, że wtedy używałem głównie jednego marszu do walki cały czas.
Bo musiałem uważać, musiałem być mobilny, także naprawdę używałem sobie, miałem jeden dobry marsz i tego jednego marszu po prostu głównie używałem. Jeśli oczywiście potrzebowałem więcej, to miałem więcej marszy zrobionych. Co ciekawe, wtedy nie było takiej opcji, że wiecie, tak jak dzisiaj, ja sobie mogę tutaj wybrać, akurat nikogo nie mam w mieście, czekajcie, muszę tutaj może kogoś innego przesunąć. Generalnie chodziło mi o to, że nie było wtedy szybkiego wybierania, tak? Więc jeżeli chciało się kilka marszy wystawić naraz, to naprawdę to zabierało mnóstwo czasu. Dzisiaj to szybkie wybieranie jest, no ale tak czy inaczej wtedy głównie walczyłem jednym marszem, tych kilka marszy miałem dopiero sporo czasu później. Natomiast w KvK 2 pojawili się, z tego co pamiętam przynajmniej, albo nie, było to chyba jednak później, tak? W każdym razie w KvK 2 był z nami jeden gracz, który do nas migrował i on był z nami tylko jedno KVK, ale do dzisiaj pamiętam, że on nazywał się Brian. Brian mi się podobała w ogóle bardzo jego ksywa, bo on miał ten Brian wpisane i miał te literki O pomiędzy, dokładnie tak samo jak ja. Ja tego nie zgapiłem, że tak powiem, od niego, tylko miałem to też już w ten sposób zrobione. Jak widzicie, ta moja ksywa Snow jest pomiędzy takimi literkami O w środku, tak? I on miał dokładnie tak samo zrobione, tylko w środku miał wpisane Brian. No i Brian był łucznikiem. I na tym KvK 2 wtedy, jeżeli sobie pomyślicie, że dzisiaj łucznicy są niepopularni, to wtedy to w ogóle było niebo a ziemia, co jest teraz. Wtedy łucznikami nie grał prawie nikt, ponieważ nie znano jeszcze, że tak powiem, nie była tak popularna ta wiedza na temat siły Yi Seong-Gye. Bardzo niewielu graczy w naszym królestwie miało wymaksowanego Yi Seong-Gye, co w ogóle jest niesamowite. W Królestwie Imperium, wyobrażacie sobie dzisiaj na początku gry w Królestwie Imperium nie ma zbyt wielu YSG i to chodzi mi na zasadzie takich wymaksowanych, to może było trzech, może czterech, nawet chyba nie. No kuriozalna sytuacja. Natomiast Brian miał wymaksowanego Elsida i miał wymaksowanego Yi Sanga. I on miał tak naprawdę jedyne rally, które było w stanie przełamać to drugie królestwo. Oni bronili się piechotą, zazwyczaj podejrzewam był to Charles Martel i drugi był Ryszard, oboje wymaksowani i bardzo często sprawiali nam ogromne problemy właśnie tym garnizonem. Myśmy w nich bili najczęściej, wiecie, kawalerią typu Double C i Minamoto, bo to wchodziło, że tak powiem, w KvK 1, natomiast tutaj to był problem i nie byliśmy w stanie za nic przełamać ich flag, jeśli nie było właśnie Briana. Kiedy Brian się pojawiał, to wszyscy po prostu wznosili ręce do nieba, że on jest, bo wiedzieliśmy, że z nim i z jego łucznikami będziemy w stanie w końcu przełamać te garnizony. I wtedy tak naprawdę zaczęły mi się podobać łucznicy, ponieważ nigdy nie lubiłem piechoty.
I stwierdziłem, kurczę, fajnie, nie? No to rzeczywiście można tą piechotę pokonać, tak? I rzeczywiście ci łucznicy są naprawdę fajnym marszem. Poza tym, jeśli chodzi o Briana, to lubiłem go, bo to był taki ktoś, kto wydawał pieniądze na grę, ale nie tylko tyle, tylko też myślał o tym, co robi. Czyli on miał dobre budowy talentów i tak dalej, był generalnie ogarniętym gościem, a u nas takich ludzi naprawdę brakowało na królestwie. Mieliśmy mnóstwo ludzi, którzy wydawali ogromne pieniądze na grę, tak jak na przykład Raident, natomiast nie mieli zielonego pojęcia o tym, jak dowódcy działają, jak ich dobrze sparować, jakie talenty używać, tak? Głównie używali tego, co ktoś im podsunął i nie byli w ogóle kreatywni, nie byli w stanie tego dopasować i przez to bardzo często nasze królestwo mocno cierpiało w sytuacjach, gdzie moglibyśmy naprawdę dużo, dużo lepiej wyglądać. Także Brian, myślę, dużo się przyczynił do mojej zmiany finalnie, którą później podjąłem, że właśnie postanowiłem, że będę grać łucznikami. Wtedy mi się to bardzo spodobało i zacząłem tak myśleć, czy może ja bym też nie zaczął być takim graczem łuczników, bo zawsze mi się podobało właśnie robienie rally, ale nie byłem w stanie tego robić, no bo wiadomo, z piechoty i z kawalerii mieliśmy wielu, wielu dużo silniejszych graczy. Ja sobie tak myślałem, a jak ja bym sobie zrobił łuczników, to w sumie konkurencji nie miałbym zbyt wielkiej. Łucznicy są całkiem w porządku, no i wtedy wydaje mi się, że ten pomysł gry łucznikami u mnie zakiełkował. No i jestem w ogóle super zadowolony z tego, że tak się stało, bo im dłużej grałem łucznikami, tym więcej tych mitów, które słyszałem o łucznikach, zobaczyłem, że to jest w ogóle totalna bzdura, tak? Że to nie jest tak, że łucznicy tylko i wyłącznie obrywają w polu, że łucznicy się do niczego nie nadają i tak dalej, i tak dalej, tak? Ja zacząłem w ogóle w moim królestwie tutaj 7-1, jak zacząłem grać królestwa łucznikami i pokazywać raporty, to wielu ludzi było totalnie zdziwionych, jak to w ogóle jest możliwe, że ja takie liczby kręcę, grając właśnie łucznikami. Natomiast tutaj jest kwestia tylko i wyłącznie taka, że kiedy się gra łucznikami, to może rzeczywiście jest trochę trudniej, bo trzeba trochę więcej nimi myśleć, żeby wiedzieć, kogo atakować, kiedy uciekać. Nie można, że tak powiem sobie, beztrosko grać, jak często możemy grać beztrosko piechotą. Wydaje mi się, że kawaleria też jest taką jednostką, gdzie trzeba trochę więcej myśleć i trochę więcej, bardziej umiejętnie się poruszać na mapie, natomiast z tymi takimi totalnie tankownymi marszami piechoty możemy, <laughs> wiecie, możemy zrobić dużo jakichś takich głupich błędów z cyklu poruszania się na mapie i nie będzie to dla nas miało żadnych konsekwencji, tak? No bo piechota taka tankowna, wiecie, typu Ryszard i Karol Młot lub Pakal Harald, to jest taki marsz, który możemy wrzucić naprawdę w głupie miejsce, jeśli chodzi o mapę i nie poniesiemy grubszych konsekwencji. Natomiast ja zawsze się lubiłem dużo poruszać i lubiłem kombinować, więc dla mnie ci łucznicy byli naprawdę bardzo, bardzo fajni.
Okej, a o końcówce KvK 2 i o tym, co będzie później, opowiem już w następnym odcinku. Także dzięki wielkie za dzisiejszy odcinek i trzymajcie się. Do następnego razu. Cześć.